Dziś witam Was z Płocka. Moim gościem jest zawodnik, który mimo cały czas młodego wieku ma za sobą naprawdę bogaty bagaż doświadczeń, ponieważ występował chociażby w dwóch włoskich klubach. Dziś natomiast przywdziewa barwy Wisły Płock, a jest to oczywiście Adam Chrzanowski. Witam Cię serdecznie na moim kanale.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Adam, zacznijmy od dwa tysiące szesnastego roku i Italii. Wówczas przeniosłeś się na wypożyczenie do Fiorentiny. Jakie były kulisy tego transferu oraz czy już wtedy, mimo młodego wieku, czułeś się gotowy na tak daleką przeprowadzkę?
To bym musiał zacząć ogólnie od początku, że tam po prostu było lekkie zawirowanie w moim ówczesnym klubie w Lechii Gdańsk i też padło na początku tam jakieś w ogóle były zapytania z Manchesteru City, ale to nie doszło do skutku, nie zostałem puszczony z Lechii, no i odezwała się Fiorentina, no i to tak naprawdę w jeden dzień była decyzja, gdzie te, powiem szczerze, że się stresowałem tym wszystkim, bo to jednak w wieku szesnastu lat bardzo młody wiek i wyjazd samemu bez rodziny. Ale już jak powiedziałem sobie z rodzicami, przegadałem wszystko, że to jest taka moja szansa, żeby pojechać, poznać czegoś nowego, nauczyć się w ogóle innej y, piłkarskiej rzeczywistości. I ogólnie tamten pobyt, wszystko, cały wyjazd, no pozy-, po-, y, oceniam pozytywnie bardzo.
Właśnie miałem pytać o te City, czy to prawda, ale już wiemy. I powiedz proszę, bo wydaje mi się, że trafiłeś naprawdę w odpowiednie miejsce, ten klimat włoski ci podpasował, prawda?
Zdecydowanie, zupełnie inne życie, inna mentalność taka niż w Polsce, nie żebym narzekał teraz, tylko mówię, że po prostu inna mentalność, ale i zdecydzie-, zdecydowanie dla obrońcy taki transfer do, czy do włoskiej drużyny juniorów, znaczy młodzieżowych drużyn, czy nawet do Serie B, do Serie, Serie C czy coś, no to moim zdaniem jest tak duży, dużo bardzo można się nauczyć tej całej taktyki, kate-, catenaccio i tak dalej, także myślę, że, że bardzo dobry kierunek dla, ogólnie dla obrońców.
A język włoski był dla ciebie małą barierą, przynajmniej na początku?
Yy, na początku tak, ale bo tam ogólnie też jest problem z językiem angielskim, że nawet jak ktoś umie, to, yy, to nie chce zbytnio pokazywać, że umie, ale miałem też, yy, we Fiorent-, w Primaverze miałem Chorwata, tak, Hiszpana, także z nimi tam dwa słowa po polsku, bo on też po angielsku nie za bardzo, to po, dwa po chorwacku, dwa po angielsku, po polsku i tak się rozum-, porozumiewaliśmy na początku, ale też miałem zajęcia, y, po dwie godziny dziennie od, y, od samego początku, od mojego przyjazdu był duży nacisk na to. No i dzisiaj już płynnie, normalnie rozmawiam w tym języku.
Mhm. A ty w ogóle odnalazłeś się w internacie, który musiałeś dzielić nie dość, że z piłkarzami, e, w zasadzie jeszcze z zawodnikami z innych krajów, to jeszcze z różnych kontynentów.
Yy, wiadomo, że czasami było dziwno, dzi-, yy, dziwnie, bo też mieliśmy po prostu mieszkanie w centrum, yy, f-, znaczy w centrum, obok stadionu F-, yy, Fiorentiny i mieszkaliśmy właśnie, był zawodnik z Brazylii, jeden z Hiszpanii, Chorwat, ja i jeszcze tam, yy, kierunek afrykański, już dokładnie nie pamiętam.
Mhm.
Także było to na pewno ciekawe, bo i zupełnie każda inna kultura, no wiadomo, że z, Z, z Chorwatem, z Josipem najbardziej się trzymałem, bo jednak te nasze kultury są bardziej podobne, ale też mogłem się uczyć takiej otwartości od tych Hiszpanów właśnie, czy od Brazylijczyków zupełnie inna taka mentalność. Także na początku było dziwnie ciężko, ale z czasem już tam złapaliśmy też taki wspólny język i było łatwiej.
A czy w tej adaptacji pomogła Ci obecność Bartłomieja Drągowskiego, który w tym samym czasie wylądował w Fiorentinie?
Czy może nie w tym samym czasie, bo tam też kontakt dopiero tak jakby złapaliśmy po dwóch miesiącach, bo też mi było tak głupio, wiadomo, bo on był w pierwszym zespole, wiadomo, że Polak, Polakowi i tak dalej, ale że głupio mi tak też było się odezwać, ale potem jak już złapaliśmy kontakt, to naprawdę wziął mnie tak pod swoje skrzydła, czy tak chodziłem na treningi do pierwszego zespołu, że dużo mi pomagał, tam potem zaczęliśmy spędzać czas, czas z jego chyba już żoną Agnieszką, także, także naprawdę też mi dużo pomógł.
Mhm. Co ciekawe, miałeś okazję trenować również z Federikiem Chiesą. Czy wówczas w ogóle mogło Ci przejść, przejść przez myśl, że w przyszłości będzie to gwiazda światowego formatu?
Myślę, że tak, bo już on wtedy też łapał już te pierwsze takie mecze w pierwszym zespole, także no na pewno duży, duży potencjał był w nim. Widać było od razu, że ma tą dynamikę, pewność taką się, że wejdzie w dribbling, nawet jak mu coś nie wyjdzie, to i tak zrobi za każdym razem to samo. I na pewno była jeszcze od niego taka mentalność, że jest gotowy na taką większą piłkę.
Mhm. A ty, e, jako osoba, która naprawdę łapała minuty w tej Primaverze, zdarzały Ci się treningi z pierwszym zespołem?
Yy, tak, mieliśmy zawsze w środku tygodnia jeden trening z pierwszym zespołem i to było właśnie, że było brano kilku młodych zawodników, że była gierka między tam pierwszym zesp-, pierwszy, gierka wewnętrzna między w pierwszym zespole. Także dużo było tych treningów.
A kogoś szczególnie starałeś się podpatrywać?
Już nie pamiętam nazwiska, powiem szczerze. Był taki... E, oj, nie przypomnę, nie przypomnę sobie nazwiska, ale był taki zawodnik, właśnie nie pamiętam już dokładnie, jak on się nazywał, ale najbardziej mi imponował się w nim taki spokój w rozegraniu, że no naprawdę duży luz miał w rozegraniu od tyłu, pewność siebie, czy to w defensywie, czy właśnie w wyprowadzeniu tej piłki, także było się od kogo uczyć.
Mhm. Mhm. A czy ten pierwszy epizod w Toskanii był podłożem do późniejszych e, przenosin do Pordenone? Przekonałeś się po prostu do tych Włoch?
Myślę, że tak, że ja się przekonałem, że, że bardzo dobrze mi tam się żyło i grało i też tą swoją postawą we Fiorentinie w tej Primaverze to też na pewno było brane pod uwagę, bo też jak rozmawiałem z menadżerami włoskimi, to powiedzieli, że po prostu widzieli, że kontrakt mi się kończy w Lechii, że pamiętali mnie z okresu Fiorentiny i że dlatego też padła taka propozycja przenosin do Włoch.
Mhm. A więc w późniejszym czasie po Fiorentinie szukałeś zatrudnienia we Włoszech.
Znaczy to nie było tak, że szukałem zatrudnienia, bo wróciłem z kontuzją. Też ogólnie wracałem do Polski z myślą taką, że po prostu i menadżer mnie zapewniał, że wracam do Fiorentiny, ale wiadomo, tam się to wszystko przedłużało, już sam dzwoniłem, co ja mam robić, bo zaraz treningi w Lechii miały być rozpoczynane, przygotowania, a ja byłem w takim potrzasku, bo nie wiedziałem, czy lecę do tych Włoch, czy nie. No jak się okazało, jednak zostałem w Lechii, wyleczyłem kontuzję, bo pół roku nie grałem wtedy w piłkę.
I przedłużyłem kontrakt z Lechią i bardziej wiązałem z tym nadzieję, żeby zacząć grać w pierwszym zespole Lechii Gdańsk.
Mhm. Powiedz proszę, czym charakteryzuje się Serie B, bo wydaje mi się, że jest to liga wciąż nieodkryta przez polskich kibiców.
Na pewno bardzo dużo taktyki na meczach, może tempo nie jest takie, takie jak w Polsce, że to jednak cały czas praktycznie pressing, coś, kontra na kontrę czy coś takiego. Jest tam dużo bardzo taktyki, kładzie się duży nacisk na to, ale jakość jest naprawdę duża, bo tam naprawdę wielcy, znaczy wielcy, bardzo dobrzy piłkarze grają, którzy na przykład nie łapią minut w Serie A, no to idą na wypożyczenie, czy nawet po prostu idą do klubów, które chcą awansować do Serie A. I ta jakość jest naprawdę duża, bo i grałem na Balotelliego i na Kevina Prince'a Boatenga, także naprawdę jest ta, jest duża jakość.
Zaraz do tego przejdziemy, ale powiedz jeszcze, czy widziałeś pewne podobieństwa do Ekstraklasy, grając w Serie B?
Myślę, że jakieś podobieństwa można znaleźć, ale tak jak mówię, że jednak tam ciężej było te bramki, że zespoły, zespoły by, były bardziej poukładane w defensywie, przez co właśnie ciężej było te bramki strzelać, ale takiej głównej pod-, cechy podobieństwa nie jestem w stanie określić.
Mhm. Grając w Pordenone, no właśnie, trafił ci się ten ciekawy mecz z Monzą. Wówczas na boisku, tak jak wspominałeś, grali Kevin Prince Boateng, Mario Balotelli. Czy któryś z nich z tego dnia utrudniał ci szczególnie życie na boisku?
No, bardziej Kevin Prince, bo grałem na niego na tej lewej obronie, także myślę, że on dał mi w kość, ale to też było takie ciekawe doświadczenie sprawdzić się na tle takiego zawodnika. Też za dużo nie zdziałał, że tak powiem, także, także bardzo fajny, bardzo fajny mecz, fajne wspomnienie.
Tak, właśnie chyba to było dla ciebie mega wrażenie zagrać przeciwko piłkarzowi, którego śledziłeś wyczyny kilka lat wcześniej na Euro.
Dokładnie tak, to zawsze jest takie fajne, mimo wszystko, że jednak jak wychodzę na boisko, to staram się w ogóle o tym nie myśleć, na kogo gram, kto na mnie i tak dalej, bo jednak najważniejsze to, jak ty się zaprezentujesz, jak będziesz gotowy mentalnie też do tego meczu.
Mhm. W Pordenone głównie grywałeś na lewej obronie, dziś zdarza ci się to naprawdę rzadko. Co jest tego przyczyną?
Czy myślę, że ogólnie sytuacja była taka, że jak doszedłem do Pordenone, tam były, miało kilku zawodników też odejść na pozycji środkowego obrońcy, ale jak przyszedłem, było nas ośmiu bodajże i też widzieli w Pordenone, że grałem też na tej lewej obronie kilka meczy i po prostu trener powiedział, że no przychodzę tutaj i będę lewą obrońcą, bo ma bardzo duży nacisk, znaczy duży ścisk na środku obrony i że na tej pozycji będę występował.
Zatrzymajmy jeszcze się przy Wiśle, bo wydaje mi się, że jesteście zespołem, który prezentuje naprawdę niezwykle atrakcyjny futbol, otwarty. Em, wiele elementów w waszej grze stoi na wys- wysokim poziomie, jednak w ostatnich meczach e, no po prostu moje słowa nie zna, e, przede wszystkim rezultaty nie były tak, jak pewnie byście tego chcieli i z twojej perspektywy co jest tego przyczyną?
Czy myślę, że, że musimy też nam od początku złapać taką pewność siebie boiskową, bo tak jak na początku sezonu nam to wszystko żarło i naprawdę no, co chcieliśmy, to naprawdę po prostu wychodziło na tym boisku, nieważne czy ktoś wskakiwał do składu, czy grał od początku, czy nie. I myślę, że po prostu teraz najważniejsze, żebyśmy złapali tej pewności, znowu automatyzmów takich yy, na meczach. Myślę, że to jest najważniejsze, bo tak jak mówię, to też w tym, w tym sezon, w tej rundzie mieliśmy trochę pecha w niektórych sytuacjach, ale mimo wszystko musimy też patrzeć bardziej na siebie, nie patrzeć jak to gra, tylko skupić się na sobie, żeby i swoje sytuacje wykorzystywać, jak najlepiej też te sytuacje wybrania, bo też te niektóre bramka, niektóre bramki padały też no, po bardzo kiepskich zachowaniach, czy to mnie, czy tam po prostu całej, cała była <clears throat> inaczej, było bardzo dużo małych błędów, które po prostu przeradzały się w większe błędy.
Mhm. No dobra, to na tyle. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Z wami się żegnam, trzymajcie się. Cześć!
Dzięki.